Niech pokój w serca zstępuje w słowie zbawienia. W słowie zbawienia. W słowie zbawienia. Mm.
Niedzielę Słowa Bożego ustanowioną przez papieża Franciszka zapraszamy na celebrację Słowa Bożego we wspólnocie sióstr świętego Pawła.
Niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas, niech nas ogarnie łaska, Panie Twa. Duch Twój Święty niech dotknie nas.
Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jan został uwięziony, przyszedł Jezus do Galilei i głosił Ewangelię Bożą. Mówił: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Przechodząc obok jeziora Galilejskiego, ujrzał Szymona i brata Szymonowego Andrzeja, jak zarzucali sieć w jezioro. Byli bowiem rybakami. Jezus rzekł do nich: pójdźcie za mną, a sprawię, że się staniecie rybakami ludzi. A natychmiast porzuciwszy sieci, poszli za nim. Idąc nieco dalej, ujrzał Jakuba, syna Zebedeusza, i brata jego Jana, którzy też byli w łodzi i naprawiali sieci. Zaraz ich powołał. A oni, zostawiwszy ojca swego Zebedeusza razem z najemnikami w łodzi, poszli za nim.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki.
Ewangelista Marek w dwóch krótkich zdaniach, a zarazem pierwszych wypowiedzianych przez Jezusa, streszcza istotę nauki Mistrza. Czas się wypełnił i nadchodzi już Królestwo Boże. Jezus już na początku głosi Ewangelię Bożą, która konkretyzuje się w wyborze czterech pierwszych uczniów, Piotra i Andrzeja, Jakuba i Jana. Ewangelista opowiada o ich powołaniu w sposób syntetyczny i krótko. Jezus widzi rybaków pracujących przy sieciach i zaprasza ich, aby poszli za Nim. Powołanie pierwszych uczniów jest zdumiewające, ponieważ dokonuje się jedynie przez wybór. Jezus nie pyta o ich pochodzenie, ani jakie mają zdolności. Patrzy tylko na nich. Wybiera ich takich, jakimi są, i przemienia ich w rybaków ludzi. Także odpowiedź pierwszych uczniów jest natychmiastowa, ponieważ ufają Jezusowi bez stawiania pytań o plany, jakie ma na przyszłość. Uczniowie zostają dotknięci przez słowo Jezusa: pójdźcie za mną. Nasz świat potrzebuje bardziej niż kiedykolwiek lekarstwa, jakim jest Słowo Boże, które jest lampą dla naszych stóp i światłem na naszej ścieżce. Nasz założyciel, błogosławiony Jakub Alberione, mówił, że Biblia to list napisany przez Boga Ojca do ludzi. Ona jest pierwszą i najważniejszą lekturą, aby poznać myśl Boga. Człowiek znajduje w Ewangeliach prawdziwą rozkosz, ponieważ spotyka tam naukę i przykład naszego Pana Jezusa Chrystusa i nic nie uformuje w nich lepiej ducha, jak lektura Pisma Świętego. Ci, którzy czytają Pismo Święte, umacniają swoją wiarę. Ci, którzy na modlitwie biorą często do ręki tę księgę i karmią się nią codziennie, stopniowo zaczynają rozumować w sposób nadprzyrodzony.
Bóg jest Panem czasu. Przychodzi w czasie najlepszym dla mnie. Co potrzebuję dzisiaj odłożyć lub pozostawić, aby rozpoznać przychodzącego Jezusa? Powoli odkładam obawy, utarte przekonania, wątpliwości. A wtedy odkrywam w sobie najmocniejszą sieć, którą codziennie zarzucam. Tę splecioną z tęsknoty za miłością. Bóg, odwieczne Słowo, które stało się ciałem, po imieniu zaprasza mnie do wspólnoty swoich uczniów. Powołuje mnie do więzi, do relacji. Gdzie i z kim będę od dziś na nowo rozwijać relację miłości i braterstwa?
Panie, który jesteś słowem życia, powierzamy Ci wszystkich, którzy szczerym sercem Ciebie szukają. Pozwól im doświadczyć Twojej wiernej obecności, która zawsze przygarnia, cierpliwie wysłuchuje, leczy rany i obejmuje z miłosierdziem. Panie, który powołujesz każdego człowieka do trwania w bliskości z Tobą, udzielaj nam swego ducha, abyśmy rozpoznawali czas łaski, gdy przychodzisz, wzywasz po imieniu i zapraszasz do wspólnoty Twoich uczniów. Niech Twoje słowo znajduje w nas żyzną glebę. O to prosimy w modlitwie Pańskiej oraz w modlitwie na rok biblijny.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. O Jezu, prawdziwe światło, które oświecasz każdego człowieka. Wiemy, że przyszedłeś od Ojca, aby stać się naszym mistrzem i nauczać nas Twojej drogi w prawdzie. Życie i duch to słowa, które nam przekazałeś. Daj nam poznać tajemnice Boga i Jego niepojęte bogactwa. Ukaż nam wszystkie skarby mądrości i wiedzy Boga, które ukryte są w Tobie. Spraw, aby Słowo żyło naszym życiem i prowadziło swym światłem nasze kroki. Spraw, aby Słowo szerzyło się i było chwalone aż po najdalsze krańce świata. Niech Maryja, Królowa Apostołów oraz apostołowie Piotr i Paweł przewodzą nam w tym dziele i inspirują nas swoim przykładem. Amen. Jezu, drogo, prawdo i życie, boski Mistrzu, wielbimy Cię. Jezu, drogo, prawdo i życie, niech cały świat pozna imię Twe.